Rap, miał być poważny rap.
Tak, tak zacząłem, zaczynam, jak
Ale co to za
Legalized
mam więcej
biała dupa
weed.
pieniędzy.
jakaś?
Don't say nope to dope.
Czemu biała dupa?
Dupcia musi być inspiracją. Trzeba nawiedzić jakiś dupeczek. Mikrofon nie jest zły, kosztował pięćdziesiąt dolarów. Jak zarobię tysiak, to będzie lepszy. Na
A ta
A ta
razie tak to
walizka?
kasa co ty?
wygląda.
Ta walizka?
A ta walizka?
Sztuczna kasa, sztuczna kasa.
Sztuczna kasa.
Żeby mieć inspirację, że kiedyś będzie prawdziwa.
Było. Obyś takie nie robił.
No.
Co powiecie o tym studio? To jest pićko.
Podoba mi się to. Nie, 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 jest dojebane, ja daję
I ty
Mi się podoba.
osiem.
chciałeś na to trzysta dolarów? Co ty z tymi pieniędzmi, kurwa, zrobiłeś?
Eee, no, no to wszystko z
Ja zapytam, gdzie jest kurwa reszta tych pieniędzy?
Przecież to wszystko mogło... No
tysiąc pięćset.
Gdzie jest, gdzie, gdzie jest kurwa reszta pieniędzy?
dokładnie, kurwa! I ty jeszcze chciałeś pieniądze z odszkodowania, kurwa!
Bo nie...
A, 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 ale, ale chwila.
Pojebało cię, że ty więcej pieniędzy dostaniesz? Oddawaj te pieniądze, kurwa!
Ale
George, słuchaj.
No, pucuj się, pucuj.
chwila, chwila, chwila. To wszystko kosztowało tysiąc pięćset.
Co, kurwa?
Pojebane?
Za to wszystko?
Człowieku, ja bym ci tutaj z szopy lepiej zbudował to wszystko za trzysta dolców.
Ja pierdolę, bez kitu, przecież tu pełno desek leży na ziemi.
Myślałem, że to sześć dolarów to ci pożyczałem, to, to, to dałeś za sześć dolarów to.
Za sześć dolarów były chusteczki. To jest twój wkład, Kapuczino.
Co? Będzie się nimi podcierał, jak się z tym czujesz? <laughs> Jedyne, co mu dałeś, to to, co się nadaje do dupy.
Będę myślał o tobie wtedy, Kapuczino.
Ale dobrze to wygląda, powiem wam. Podoba mi się.
Nie, dobrze wygląda, dobrze, no. Jest bardzo dobre studio.
Naprawdę, stylowo, stylowo. Dobra, to co, George?
Alkoholik.
Jak teraz planujesz to rozegrać, co?
Te, teraz no, nagrać nutę, założyć kanał.
Nagrać kilka nut? A co, Skinny Pete?
Przede wszystkim naszej